Jesteśmy w zielarni lawenda, ale przy ulicy
Matejki 18, to jest w samym centrum.
no, Rzeszowa. I
I mamy dzisiaj dla Was werbenę cytrynową z firmy GReco Products i oryginalnego Christosa Greka prawdziwego, który może nam opowiedzieć o tym, dlaczego Grecy piją tą herbatkę, co ich w tym zachwyca.
tak, jest bardzo popularna w Grecji i bardziej kobiety piją werbenę cytrynową. Dlaczego? Bo ma bardzo ładny aromat lemonkowy
Sprawdzimy.
i dodatkowo jest relaksująca.
Bardzo.
Na zimno jest cudowna herbata, bo u nas, wiesz, są wysokie temperatury, ale też na gorąco, co można zrobić?
No właśnie, jak zimą.
Połączyć na przykład z czarną herbatą albo zieloną, a u nas często dietetycy mówią, zieloną herbatę nie pić ciągle, wymieniać. Więc wymieniają werbeną cytrynową.
Czyli możemy pić na co dzień tą herbatkę, możemy łączyć na przykład z miodem, można połączyć z lipą, jeżeli ktoś jest przeziębiony.
Dokładnie. Można również.
Będzie fajnie działać, także polecamy.
I smakowo też będzie bardzo pasować, tak.
Będzie dobra kompozycja. Tak mi się właśnie wydaje. Także zimą werbenkę pijemy w Polsce na ciepło, chyba że jesteśmy w Grecji, no to z przyjemnością na zimno.
To na zimno. <laughs>
Ewentualnie łączymy z lipą, z miodem, może z syropem z malin.
To też.
Fajnie, polecamy Wam.
Maliny brakuje nam w Grecji, przyznam się.
Co poradzić?
Przyniosłem z sobą teraz.
Ale to będzie dobry duet polsko-grecki.
<laughs> Tak.
Polskie maliny, grecka werbena.
Pozdrawiamy.
Polecamy.